Długą. Próbował tam kontrolować pozycję Ships, no mają no tutaj mocno, mocno obstawione toalety i całą kontrolę środka i tak naprawdę długiej nasi oponenci. O i za chwilę wejście naszych zawodników pod bombsite B, no tutaj tylko jeden zawodnik defensywy ustawiony tak naprawdę, aby tutaj no może delikatnie się postrzelać i grać ewentualnie pod retake tego B S-a. No ale niestety Patryk z eliminacją, Goofy dojedzie, to muszą być fragi dla naszego pana Krzysia. I to się rzeczywiście udaje, Goofy jedzie dalej, Goofy uspokoi celownik. Jest eliminacja, ale Rainwaker jeszcze z trafieniem od shorta, trafia także jeszcze Niki. No i Hades będzie musiał to ratować, bomba już rozbrajana niestety. Oj, Hades musi tutaj walczyć, Ships pikuje, ale niestety przegrywamy, przegrywamy. Takie starcie w toaletach Denisław, trzeba będzie go sprawdzić, trzeba będzie go pokonać. Jeśli Denisław dostanie tutaj zbyt dużo przestrzeni, zdobędzie zbyt dużo fragów, no to mogą być spore tarapaty. Kylar, błagam cię, sprawdź tą pozycję. A i już wychodzi niestety Kylar, ale Denisław niesprawdzony, chociaż teraz są eliminacje dla Polaków. No i czterech na trzech, proszę bardzo, bombsite przejęty, no nie wiem jakim cudem Denisław tam zdobył tylko jednego fraga, no chyba zbyt asekuracyjnie chciał zagrać w tym momencie ten zawodnik. No i zostaje Patryk, Niki oraz Ships i to chyba za moment będzie ten pierwszy punkt dla Nine. Udało nam się zaatakować B S, poradzić sobie z dwójką defensorów. Jak teraz będziemy chcieli zagrać?
No i teraz.
No i za chwilę pod bombsite'em B poleci granat błyskowy e, na blisko, jeszcze także na daleko, ale robi tutaj świetną robotę teraz Patryk z tym e, tą M P dziewięć. Odpowie jednak teraz mynio, ale Patryk z kolejnym fragiem. No i jeszcze będzie w stanie się wycofać. Eliminacja od Shipsa, Hades zostaje sam. Hades jeszcze walczy! Jeden na dwóch, cztery punkty zdrowia u Hadesa. Oj, no musiałby teraz wspiąć się na wyżyny swoich możliwości Olas, żeby taką rundę wygrać. No trudna sytuacja, wie, że Patryk jest od galerii. No i bomba podkładana na Heaven, spodziewa się dwójki rywali od pleców. Bardzo mądrze rozgrywa to jak na razie Olek. Będzie chciał jeszcze przejść sobie w okolice wody, aby no móc za tego B S-a rozbijać sobie ten, tego klacza na czynniki pierwsze. Oj, naprawdę, dobrze teraz kombinuje Olek, tym bardziej, że nasi rywale... O, chciałem powiedzieć, że nie mają granatu dymnego, ale niestety go mają. Niestety ma go Denisław i to może być game changer. On za chwilę pewnie tą pakę odsmokuje. Jeszcze szukają, jeszcze próbują antyterroryści namierzyć Hadesa. Teraz pojawi się okazja, szuka Olas tych fragów. Jedna eliminacja, no jeden na jednego. Patryk czy Olek? Olek czy Patryk? Bomba rozbrajana na raz, skanuje Olek. Oj, brakuje tych kul, no nie! Skanuj, skanuj, Olek, tak jest! Hades wygrywa nam takie jeden na cztery! Cztery punkty zdrowia! No i już oglądamy Keja, który za moment będzie chciał przebijać się pod galerią.
Co zrobił?
On no, często lubi takie samotne akcje. Rainwaker już bardzo agresywnie. Jedna eliminacja jeszcze próbował Rainwaker, ale bardzo ważny też trade od Mynia, więc czterech na czterech. A i cały czas e, będziemy walczyć w tej rundzie. Ships jeszcze pikuje, niestety wyłapuje Keja. Czterech na trzech. Przewaga wraca Na konto naszych oponentów. Teraz trzeba zareagować, ale Ships tutaj dobrze ustawiony, ale myślę też, że będziemy spodziewali się Shipsa po tej lewej stronie, że ktoś za chwilę będzie tą pozycję sprawdzał. Ale Ships też wejdzie jeszcze do Connecta, zostawi innego zawodnika na tej galerii. No mądrze, mądrze grają, jak na razie bardzo mądrze grają Bułgarzy. Trzeba im to po prostu oddać. No i Ships chyba za chwilę w ogóle będzie próbował tą drabinkę skracać. No tak się wydawało, że przez chwilkę będzie miał, że ma takie intencje. Teraz już walka pod Monsterem. No Ships za chwilę pewnie będzie pomagał już swoim kolegom na B S-ie. Skany, skany, ale Patryk cały czas na tym toksiku żyje i nie mamy opcji, żeby wyjść. A więc no niestety nie, nie wyjdziemy teraz tego Monstera w to, w to tempo, które chcieliśmy atakować. Musimy zmienić jednak koncepcję. Jest dorzucony granat błyskowy pod galerię. Sprawdza sobie tutaj Kylar dokładnie każdą pozycję. O, Ships cały czas na konektorze, żeby ten timing tylko był dobry. No bo przez chwilę dało się, że Ships będzie chciał atakować. No też nasi rywale tego kona trzymają, więc oni prawdopodobnie wiedzą, że na dziewięćdziesiąt pięć procent to będzie po prostu podejście pod bombsite B. No i teraz jest eliminacja, trzech na trzech. Bardzo ważny frag i wyrównanie, ale odpowiada Niki, jeszcze trafia Denisław. No i Hades znowu musi pod, pod bombsite'em B ratować, bomba wyleciała. dziesięć sekund, jak będzie teraz plantował Olas, jeszcze fejkuje, jeszcze chce tutaj zagrać z rywalami w kotka i myszkę, ale niestety tego czasu już nie wystarczy w tym momencie, a więc sześć do dwóch, tym razem się takiego clutcha nie uda wygrać. Było przejąć. Momentalnie leci granat błyskowy, no i, i strzelecko, po prostu nasi rywale wypadają lepiej, jak na razie na mapie do Overpass. Niestety troszkę to jest martwiące, z racji tego, że też Overpass to jest nasza bardzo, ale to bardzo silna mapa. No i teraz e, przyspieszenie pod Monsterem, Patryk z fragiem, odpowiada jednak Kej. No i Niki jeszcze jest cały czas chowany od wody, trafia także Ships. No i to już jest przewaga czterech na dwóch, chociaż jeszcze Hades z eliminacją. No co ciekawe, też Hadesa na razie mało oglądamy w dniu dzisiejszym ze snajperką. No przydałoby, przydałoby się troszkę chyba Olka więcej właśnie z tą A W P. Na razie bomba leży na bombsite, jeszcze sprawdza B S A, cały czas Rainwaker, czy, czy ktoś tutaj czasem nie chciał zachodzić na plecy i czy też terroryści finalnie nie będą chcieli tam wracać, bo teraz bądź co bądź ta bomba chyba niekontrolowana przez naszych oponentów. Trafia teraz Hades! No i czyżby znowu no miał nam to wszystko Hades ratować? Tak może być. Bomba jeszcze nie podkładana, ona cały czas leży, też nie wychyla się jeszcze Niki, no nie ma nawet opcji, żeby, żeby się wychylić. No i Rainwaker od galerii, no to będzie istotne. Hades świetnym odłamkowym, ale Hades nam robi carry. Ale nam Hades robi carry w dniu dzisiejszym. No i zostaje już tylko w tym momencie Rainwaker, ale ten groźny do samego końca. Kylar za chwilę będzie pikował od tej wody. No i już chyba wie Rainwaker, nie, jeszcze sobie nie zdaje sprawy, jednak sobie zdaje sprawę. Ciężka formy, moi drodzy, i, i, i to jest jak najbardziej normalne. Myślę, że trzeba po prostu wrócić do dobrego grania, nie? To jest, to jest zawsze najtrudniejsze, bo po miesiącu miodowym, u nas ten miesiąc miodowy trwał na tyle długo, że byliśmy w stanie dostać się na, na kilka turniejów T R S, więc no z tego możemy się bardzo cieszyć.
Myślę też, że, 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 że bezpośrednio no, grając już na, na te drużyny z tieru jeden powinno nam być delikatnie łatwiej się, łatwiej się jednak przygotować do, do rozgrywki z nimi. Więcej tam jest rzeczy, które rzeczywiście jest logicznych, schematycznych w rozgrywce tych, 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 tych najlepszych drużyn. Więc myślę, że, że, że może po prostu kiedy już będziemy grali bezpośrednio te, te turnieje z najlepszymi ekipami, to po prostu będzie nam się trochę łatwiej do nich przygotować i może też właśnie dzięki temu przygotowaniu trochę więcej tej pewności siebie się znowu u nas pojawi. I może takiego spokoju, bo, bo tej cierpliwości chyba po prostu trochę brakuje ostatnio. Akurat po stronie Nine mam wrażenie, chociażby w tym ataku, że troszkę często chyba za szybko po prostu chcemy grać. A to nie do końca działa. Chociaż teraz kylar akurat jeszcze z eliminacją, więc utrzymuje nas przy życiu w tej rundzie, no ale to jest dwadzieścia siedem sekund. Zobaczmy, jak daleko jest bomba. Zobaczmy, jak daleko jest bomba. I to chyba będzie... Nie no, będzie jeszcze podejście do bombsite B. No musi tam wygrać swoje starcie mynio. O i szuka, szuka oponentów mynio, ale on też nie jest przekonany, gdzie takowi są. Już wie teraz Wiktor, że to jest podsadzka, że granat błyskowy. Będą jechać go rywale niestety, ale Patryk trafi. O i Hades zostaje sam w sytuacji jeden na cztery, dwanaście do dwóch. Jedną pistoletówkę, moi drodzy, z siedmiu, teraz jest ósma. Więc no przydałaby się, przydałaby się chociaż, chociaż ta, ta jeszcze druga, żebyśmy się dzielili jakoś korzystniej. Ale no na razie rozpoczyna się to wszystko dobrze dla naszych oponentów. Trafił Niki na mynio. No i teraz jeszcze obijany mocno, bardzo mocno Olas. Musi się wycofywać. Jest jeszcze tutaj kylar, on ma delikatnie tutaj, Olas tutaj ma delikatnie Kylarowi zbejtować. No ale czy zadziała tutaj kylar na blisko? Chociaż kylar daje informację, że rywal tutaj nie popchał. Oj, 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 na szczęście poradził sobie i skontrolował finalnie to strzelanie z U S P kylar. Oj, czterech na czterech, ale nasi rywale za chwilę będą wchodzili pod bombsite B. Dwójkowo od galerii, dwójkowo od Monstera. My dorzucimy jeszcze granat błyskowy, ale tam niestety nie oberwią terroryści. Jeszcze kolejny błysk, tak aby Goofy mógł tam sobie spokojnie powalczyć. Teraz trafia Goofy, trafia Kej. Przewaga po naszej stronie, odpowiedź jeszcze od Patryka. Kej będzie chciał podjechać agresywnie, ale niestety Ships trafia. No i kylar zostaje sam, ależ dostał kylar jeszcze bombę, a sam koniec. Zniżka formy i, i gdyby, moi drodzy, ktoś wiedział, dlaczego zniżka formy się pojawia, no to przecież tej zniżki formy by nie było i nagle wszyscy byliby najlepsi.
czternaście dwa.
Więc no, to jest właśnie rywalizacja. A jak ktoś tej rywalizacji rozumie, no to, to chyba nie jest chłopem, albo to chyba po prostu nie miał okazji takiej rywalizacji prawdziwej po prostu zasmakować. Czy tam już chłop, czy, czy, czy kobieta. Wygramy chyba tę rundę. Oby. Bo zostaje Denisław i Ships.
Podniesiony jeszcze Kała Hukeja, M P dziewięć u Goofiego, Hades z Diglem, no i Mak u Mynia. Cały czas jeden z terrorystów na konektorze. Denisław jeszcze trzymający długą. A teraz Ships jeszcze z eliminacją. No nie, no walczą, walczą. No właśnie, to jest to. Oni grają sobie spokojnie. I to im oddaje, to im oddaje, bo to my się musimy poruszać, bo my teraz jesteśmy niepewni, bo to my zastanawiamy się, czas, czy czasem rywal nie wejdzie nam na plecy. No i teraz też Kej będzie wychylał się pod tą długą. To musi być eliminacja dokładnie. No i Ships zostaje sam w tej sytuacji i to będzie wygrana runda przez nine. To będzie wygrana runda przez nine, piętnaście dziesięć. No już też próba kontrolowania długiej przez naszych oponentów. Widzi już tam Denisław rywala, ale Hades jednak to starcie wygrywa. A więc mamy kolejny raz entry fraga, jeszcze przejęta galeria, Kej za chwilę wypichuje, niestety przegra pojedynek, ale Goofy bardzo ładnie i pewnie wychodzi na trade'a, więc mamy w tym momencie po raz kolejny tą przewagę. Ale będzie chciał tutaj jeszcze podejść Ships, stworzyć zamieszanie, dopalona teraz pozycja tutaj po, po lewej stronie side'u, ale kylar bardzo pewnie sobie radzi. No i teraz to ekipa pięćset, przypomina mi troszkę nine z początku tego spotkania. O, też się śpieszą, też się śpieszą, też chcą grać agresywnie, no tylko że oni mają piętnaście pięć. My takiej przewagi nie mieliśmy, my ją musieliśmy e, klarować. No i teraz Mynio dobrze ustawiony, zdobywa eliminację, Niki zostaje sam. No a my jesteśmy, wydaje się, pod tym B S M B teraz w miarę gotowi. Goofy tych punktów zdrowia trochę jeszcze mamy, Mynio co prawda mocno pobijany, no ale Niki czyżby chciał tutaj od razu plantować na raz, trafia teraz Niki, jeszcze poszuka i tak, plantowanie na raz, a to za chwilę zostanie skarcone przez Goofiego, a więc piętnaście do sześciu. Może nam się tutaj pięknie poukładać, oczywiście. A teraz e, jeszcze długa droga, ale można to zrobić, chociaż przyspieszają terroryści i trafiają idealnie z precyzją, wchodzą monsterem, bombsite B za chwilę zostanie przejęty, tutaj nikogo nie ma, jedynie na galerii Goofy, a więc no, sytuacja dosyć trudna, bo trzeba będzie za chwilę odbijać, dodatkowo trzyma jeszcze rotację z bombsite'u, a e, Denisław. No i wyłapie, wyłapie, niestety w tym momencie Keja, więc czterech na trzech, przewaga po stronie naszych oponentów. Niki jeszcze pójdzie po tego fraga na Kylarze i Hades jeszcze walczy, ale tutaj ta pozycja naszych oponentów bardzo dobra, ale Hades po raz kolejny. Oj, czyżby Olas znowu miał nam to uratować? Dwóch na dwóch. Już szukają teraz nasi tej bomby. Czyżby ona broniona teraz na raz? Chyba nie, chyba jednak jeszcze nie w tym momencie. Przycelował Hades! No i broi, niczym Olofmeister. Teraz tą bombę na raz, ale niestety jej nie rozbroi. Ale będzie chyba ten czas, powinien być ten czas, dokładnie, będzie chyba tego czasu. Tak mi się wydaje. Tak mi się, moi drodzy, wydaje. Bomba zostanie, tak jest, rozbrojona. Liczymy dalej. Pojawi się jakiś fake pod B S M, a tylko i jak dużo tutaj może zafejkować Niki, skoro on ma tylko jeden granat błyskowy, a teraz Kej już z eliminacją.
No i przewaga znowu po naszej stronie. Kej musi uważać na rywala z konektora. Teraz Kej niestety włapany, ale trafi jeszcze Goofy na, Goofy na Shipsie. Czterech na trzech, wejście od e, Monstera. Goofy, Goofy, jest problem przez chwilę ze strzelaniem. No i teraz Hades też, jest, też niestety wyeliminowany. Jeszcze odpowie mynio. Mocno pobijany jest tam Denysław, dwa punkty zdrowia, siedemnaście sekund. Rainmaker pędzi teraz i leci w nogę, ale kylar z trafieniem. I trafia jeszcze po raz kolejny Kacper. piętnaście dziesięć. Spokojnie, nasi rywale jeszcze czekają. Trafia teraz Rainmaker akurat pod side'em A i to może otworzyć furtkę do rotacji jednak dla naszych oponentów. Trafia Goofy, a więc jest wyrównanie, jest nawet przewaga, bo kylar też z eliminacją. Terroryści puszują teraz na pełnej pod bombsite A, cały czas B S mamy jeszcze Kylara. Kylar, błagam cię, wygraj tą przebitkę, tak dokładnie, tak się dzieje. Zostaje Patryk, zostaje Denysław. Ci jeszcze walczą, trzydzieści sekund, przeskanowany kylar, robi się gorąco. Oj, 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 eliminacja od Patryka. Patryk i Denysław, dwóch na dwóch, Kej i Goofy. Czyżby Kej chciał tutaj przejść przez tego smoka, zaryzykować? Patryk teraz no chyba będzie zerkał za moment w Goofiego. No i teraz kwestia tego, czy ten timing dla nas zagra. Kej będzie się spodziewał rywala po prawej stronie, niestety nie, ale Denysław jedynie pięć punktów zdrowia, Goofy jeszcze skanuje rywala, jest eliminacja, ale Denysław to niestety kończy. Piękna walka, piękna walka, moi drodzy.